Siemano, siemano. Dzisiaj odebrałem przesyłeczkę od GoHobby. Przyszło tutaj zapewne, czy na pewno przyszło Road to Brazil Starter Pack, ale zobaczę, kurde, no wysłali mi w papierku, a nie w tekturce. Tektura mi potrzebna taka, jak wtedy mi przysłali. O Jezu. Tak, jeszcze w folię bąbelkową zapakowali i w kolejną tekturę. To już mi się nie chce. Kurna. Lubię ten sklep, ale te pakowania tych przesyłek to o, będę tylko strzelać. Zapakowanie przesyłki jest po prostu niewiarygodne. W oczekiwaniu na Brazylię, więc zamówiłem sobie Road to Brazil. Mam jeszcze kilka. Ostatnio dostałem przesyłkę od kanału z kartami i dostałem od kanału... O ja cię pierdzielę. Dostałem od kanału z kartami jeszcze jakieś karty z Road. Dostałem 6 kart, no niestety unboxingu nie było, miał być, ale nie było. Bo o 22 żem zajrzał do skrzynki. I co? Mamy super rzecz. Rzecz, która no w Polsce dostępna nie była. Mamy Starter Pack Road to Brazil. Mamy Zlatana Ibrahimowicza. Mamy Zlatana Ibrahimowicza Limita. Rozerwę tą folię już. I zaraz zobaczymy, co dostaliśmy. Dostaliśmy Zlatanka Limita. Świetne są te karty. Dostaliśmy 3 saszetki z kartami z Road, z Falcao, Eriksenem i Pepciem. Co dalej? Dostaliśmy planszę do gry, która w środku tak wygląda, z zewnątrz wygląda tak, czyli game boarda dostaliśmy, game board. I dostaliśmy Super album. Super Stars to Collect album na bok. O Boże, mamy już 3 minuty filmu. No tak, ale tak to jest. No proszę, saszetki, tylko tego Game Boarda jeszcze wywalę i przysunę. O, troszeczkę. Oj, spadł nam Zlatanek. No Zlatanka bym cię owinął w toploadera, ale nie mam innych. Mam zniszczonego bardzo Ronaldo Game Changera. Otwieram już pierwszą saszetkę z zeszłego sezonu w czymś takim. Co mamy? Pierwsze saszetki: Strinic, Perra, Riise, St. Ledger, Isaksson i Xabi. Xavi, Star Player, Xavi, Xavi. Nie, to tam obojętnie. Miałem boksa kupić, ale na Maxie nie było. To coś świecącego, nie? Pedro, Mavuba, Müller, Strootman, Simunic, Rising Star, El Shaarawy. Ostatnia saszetka, może coś fajnego trafimy. Chciałbym bardzo dostać, trafić świeciaka. O, mamy jakąś odwróconą karteczkę. Co mamy? Mamy Jordi Alba, o, Oscar, Buffon, Elm, Özil Star Player i Top Master Neymar! Po dwóch nieudanych saszetkach mamy zajebistą kartę, którą jest Neymar Top Master. Ależ nam się ułożył ten unboxing pierwszych otwieranych moich saszetek Road to Brazil. Jeszcze trafił mi się jeden z moich ulubionych zawodników, Mesut Özil. Neymara też nawet lubię. Jest to spoko dla mnie zawodnik. Mamy jeszcze kupę kart z właśnie. Mamy jeszcze bazóweczki, ale to, co trafiliśmy teraz, to jest super. Świetnie, no chciałem po prostu mieć topka Neymara. I co trafiłem? Czy nie topka Neymara? Ogólnie chciałem trafić Top Mastera, to trafiłem Top Mastera. Zobaczymy. Top Masters 1 na 60 saszetek. No rzadkie nawet tu karty są. No, szkoda, że w Polsce tych kart nie było, byśmy mieli pewnie więcej tych kart. Czy więcej, na pewno więcej tych kart, jeżeli w Polsce by się pojawiły. Ale Top Master Neymar to jest po prostu super rzecz. Polecam Wam sklep GoHobby, jest to super sklep. No i właśnie teraz z tego sklepu trafiliśmy topka Neymara. Cześć, pozdrawiam Was.